Powiedzieliśmy sobie o takich głównych znakach nawigacyjnych dotyczących systemu Jala. Mówiliśmy o ich światłach, mówiliśmy o charakterystyce świateł, o ich zasięgu, rytmie świecenia, kolorze. Ale chciałbym też wspomnieć tu o dwóch innych światłach, trochę w innym kontekście, w tym sensie, że są to światła dwóch nowych takich oznaczeń nawigacyjnych, tak bym to nazwał. Mamy tu światła nabieżnika i światła sektorowe. Jedne i drugie służą do tego, żeby wyznaczyć tor, wskazać bezpieczny tor w miejscu, gdzie z reguły jest wąsko, przy podejściach do portów albo przy przejściu przez jakieś wąskie cieśniny. I tak spójrzmy najpierw na światła nabieżnika. W ogóle czym jest nabieżnik? Jest to konstrukcja złożona <clears throat> z dwóch świateł, gdzie jedno znajduje się bliżej morza i jest umieszczone niżej, natomiast drugie znajduje się dalej od wybrzeża, w głąb lądu i jest umieszczone wyżej. I wyznaczają one pewną linię. Na szczycie każdego z tej konstrukcji znajduje się charakterystyczny znak lub też znajduje się światło. I tu jak sobie spojrzymy, <clears throat> to chcę Wam pokazać światła nabieżnika na przykładzie podejścia do takiej z otwartego Morza Bałtyckiego na Zatokę Greifswaldzką, tam w okolicy wyspy Rugii.